Dzisiaj będzie o tym głosie w naszej głowie. O tym głosie, który nigdy nie cichnie. O tym głosie, który sprawia, że biegniemy przez życie galopem. O tym głosie, który mówi jeszcze tylko te trzy maile. O tym głosie, który mówi zaraz pójdę siku, ale jeszcze odpiszę tej osobie. O tym głosie, który nigdy nie cichnie, a robi się coraz głośniejszy, zwłaszcza w momencie, kiedy siadamy i postanawiamy jednak posłuchać swojego ciała i odpocząć. Wtedy jest on bardzo głośny i wysyła nam na okrągło listę rzeczy do zrobienia. O tym głosie, który jak już skreślamy coś z listy rzeczy do zrobienia, to zaraz ten głos podpowiada nam kolejną rzecz, którą powinnyśmy do tej listy dopisać. O tym głosie, który nas popycha, ale niekoniecznie w taki pozytywny, motywacyjny sposób, ale taki głos, który sprawia, że stajemy się jego niewolniczkami. No i teraz zanim powiem coś więcej o tym głosie, to mam do Was pytanie, czy, czy czujecie taki głos? Czy słyszycie go? Czy jest ta opowieść o nim Wam bliska? Jakie są Wasze doświadczenia? Jak wiecie, te live'y są najfajniejsze, kiedy są one rozmową, a nie tylko moim wykładem. Więc niestety tak, pisze Mija, dokładnie. Jeśli ktoś jeszcze chce się podzielić, to, to mamy, mamy czas, słuchajcie, mamy czas. No i ten głos są różne. W kursie Becoming rozmawiamy o, o różnych twarzach kobiecości, o naszej wielowymiarowości, o archetypach kobiet, które w sobie mamy i tych głosach, które w sobie mamy. I tych archetypów kobiet jest wiele, można mówić o, o królowej, o, o wojowniczce, o alchemiczce, o kochance. Można też mówić o księżniczce i królowej. To jest kolejny, kolejny jakby schemat, jak te archetypy kobiet są podzielone. I, a ja bardzo lubię ten, ten podział na małą dziewczynkę, wymiataczkę i bogini. I ten głos, Danusia pisze, tak, oczywiście. No i ten głos, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, ja bardzo lubię tą nazwę wymiataczka.
Wymiataczka. I ten głos był... To nie jest tak, że on już dziś u mnie, wiecie, wycichł i, i zupełnie go nie słyszę, to ponieważ on nami, e, wyjeżdżamy w poniedziałek, więc on nam, to on mi się też trochę uaktywnia, bo chcę jak najwięcej zrobić przed wyjazdem, by potem jak najwięcej odpoczywać na wyjeździe. Mm, więc to tworzenie list rzeczy do załatwienia i przypominanie mi non-stop przez ten głos, że jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. On jest słyszalny, tylko ja dziś umiem nim zarządzać, a to nie on zarządza mnie, mną. I, i kiedy robi się w tej głowie za głośno, to, no to właśnie postanawiam zrobić przerwę i poszłam do sauny. Tam się zupełnie wyciszyć i wychillować i podziękować sobie, że w tym tygodniu wyczyściłam dosyć dużo na swoich listach rzeczy do zrobienia. Ale prawda jest też taka, że zwłaszcza kiedy pracowałam w korporacji, a w korporacji pracowałam przez ponad piętnaście lat, ta wymiataczka z jednej strony pozwalała mi przetrwać i wiecie, spiąć pośladki i dopiąć projekt i zrobić to najwyższy, na najwyższym poziomie. Ale ta wymiataczka to był też taki głos, który, no właśnie, kiedy ja siedziałam przed tym komputerem, czy byłam na tych Zoom callach, to było dobra, to jeszcze tylko jeden Zoom call. Dobra, to jeszcze tylko odpiszę, jeszcze tylko odpiszę na tego maila. Jeszcze, jeszcze tylko sprawdzę te analizy, albo jeszcze tylko dokończę tego PowerPointa i wyślę dalej, niech to się mieli dalej. I było tak ciągle jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko, że ja potrafiłam przez jakieś pięć godzin przesiedzieć dokładnie w tej samej pozycji przy komputerze, nie pijąc, nie zmieniając tej pozycji, co totalnie mój układ nerwowy był na maksa nadwyrężony i był coraz, cały czas w takim systemie fight or flight. Ciało, organizm był nienawodniony, bo mimo że ta woda stała, to ja byłam po prostu w takim fokusie i w takim amoku i w tym swojej mantrze swego czasu, że jeszcze tylko to, jeszcze tylko to, jeszcze tylko to, że potrafiłam przez to pięć godzin też spychać myśl, że chce mi się siku, ale to zaraz. I jak nie była mantra jeszcze tylko to, to była mantra zaraz. I to zaraz po prostu, wiecie, wyszło na wszystko po prostu. Zaraz mówiłam non-stop sobie, ale nie mówiłam z pracy. Że doprowadziłam do tego, że miałam infekcję układu moczowego, bo <laughs> niestety tak sobie to mówi, tak często mówiłam to swoje zaraz, że czasem miałam wrażenie, że mogłabym siedzieć w pielusze dla dorosłych, no bo to pójście do tej toalety to, no to jest wybicie z rytmu i ja zapomnę, gdzie ja skończyłam i w ogóle jaka strata czasu, jak ja tutaj mogę zrobić tyle rzeczy. Tak działała Ewelina z życia jeden zero. Na szczęście takie infekcje można łatwo wyleczyć, ale niełatwo jest sobie poradzić z głosem wymiataczki. I dlatego wymiataczka ma swój cały jeden moduł na, na kursie Becoming, bo to jest też taki głos, ta wymiataczka to jest też nasz krytyk wewnętrzny. To jest, to jest nasze poczucie wartości, a właściwie to niskie poczucie wartości. To są wszystkie nasze programy dotyczące, że jak nie zrobię, to może nie jestem dość warta. To jest program dotyczący, że jak się na sukces trzeba ciężko pracować. To jest program dotyczący nic w życiu nie przychodzi łatwo. To jest program dotyczący za darmo nic w życiu nie, nie dostanę. Trzeba się napracować. No i jakby to, to wszystko jest jak takie naczynie powiązane i coś, co kojarzy nam się z jednej strony z takim, no, że jestem pracowita i dzięki tej pracy, to, to jest też takie no, kłamstwo kolejne, że dzięki swojej pracowitości ja w życiu wiele osiągnę. No a prawda jest taka, że na świecie jest bardzo wiele dużo pracowitych ludzi i niekoniecznie wszyscy osiągają bardzo wiele. I no jak sobie radzić z tym głosem? No tu wchodzi uważność. Jest w tym module w kursie Becoming jest też, jak prowadzimy rozmowę z tym głosem, jak reagujemy, kiedy go słyszymy, kiedy on się pojawia, jak możemy zacząć się z nim zaprzyjaźniać, tak by ten głos, on nas motywował do działania, ale w taki pozytywny sposób, a nie jak takie konie, które są cały czas, wiecie, z bicza strzelane. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. I im fajniej my się z tym głosem ułożymy i dołożymy do tego jeszcze pracę z energetyką i zmienimy też perspektywę tego, że ja mogę działać, tylko jeśli ja działam z energii, że mnie to kręci, że ja chcę, Że to jest, ja znajduję w tym coś fascynującego, że to jest tak jak no, o tym dzisiaj, dzisiejszym live'ie, że mm, ja je robię, bo ja, wiecie, ja się jaram na to spotkanie z Wami, ja chcę to zrobić. I oczywiście gdyby mój układ nerwowy powiedział mi e, już jakby wystarczy na ten tydzień, potrzebujesz przerwy, to by go nie było. E, I wymiataczka pewnie by mi tam cały czas w głowie, wiesz, no tak, no zobowiązałaś się, to trzeba zrobić. Ale ja na to działanie patrzę z takiej już perspektywy, ja wybieram to działanie. To działanie nie jest, bo ktoś mi wydał rozkaz, bo wymiataczka powiedziała, ale dlatego, że ja chcę to zrobić, że mnie to fascynuje, że mnie ten temat jara. I ja mam dzisiaj taki, taką relację z moją wymiataczką, że mm, ja jej bardzo dziękuję za te wszystkie podpowiedzi. Czasem potrzebuję się, może to też zabrzmi groteskowo, ale pomodlić się do, do wszechświata, do przewodników duchowych, jakkolwiek to nazwiecie, by, by to oni lub wszechświat mnie prowadził, a, a nie pani na W. I jest też kilka technik, te techniki będą w kursie Becoming, co jeszcze możemy robić z tym głosem. I ja myślę, że tak z własnego doświadczenia i z doświadczenia też pracy z klientkami indywidualnymi, ten głos wymiataczki, on, ponieważ on sieje w nas takie spustoszenie yy, i powoduje wypalenie yy, i zabiera nam całą przyjemność życia, jest wręcz ważniejszy niż ułożenie się ze swoją małą dziewczynką. O tym, o tym też jest moduł na Becoming, ale jakoś chyba łatwiej nam to zrozumie, nam zrozumieć to małe dziecko w nas, ten czasem dziki, czasem czujący odrzucenie głos, czasem zapomniany głos dziewczynki, niż ten głos, który wydaje nam się, że on nas w sumie to tak dba, bo on tak by chciał, żebyśmy my jak najwięcej osiągnęły. I, i z tym głosem ta praca jest, jest jednak nieco trudniejsza, ponieważ jakaś tam część nas wierzy też, że no właśnie, że bez tego głosu to może będziemy nikim.
że na nic nie zasłużymy, że w naszym życiu nic nie przyjdzie, że nie będzie pieniędzy, że nie będzie sukcesu w pracy, że nie będzie awansu. No i to jest też taka część, którą, którą sobie układamy na BECOMING, o czym jest ta, ta mowa wymiataczki. I no i właśnie, i to jest, ona zawsze w nas będzie, ona jest nam potrzebna i kiedy zaczynamy korzystać z niej świadomie i kiedy mamy połączenie z każdą częścią nas, i z tą wymiataczką, i z małą dziewczynką, i z boginią, to my czerpiemy z każdej z tych elementów w nas. A jeżeli jesteśmy podpięte tylko pod wymiataczkę, no to jesteśmy w ciągłym działaniu. I, i to działanie zabiera nam energię, wysysając ją do zera, a nawet zostawiając nas na minusie. I o tym też, jak działać, wciąż mając połączenie z tą kobiecą energią. To jest, to jest ten moment teraz, tu na live'ie, że ja no, musiałam zadziałać, żeby on się wydarzył. Musiałam podpiąć sprzęt, musiałam się stawić, musiałam dać Wam znać, że będziemy o czternastej czternaście, a nie czternastej godzinie. Musiałam coś na siebie założyć, ale przed wzięłam kilka głębszych oddechów i poprosiłam o prowadzenie. I pomyślałam sobie o swojej mantrze, którą powtarzam w tym roku od pierwszego stycznia codziennie. Jestem spokojna, jestem zadowolona, jestem ufna. No i z takim nastrojem tu weszłam, łącząc się już z energią kobiecą i nie myśląc o tym, że o Boże, ja tu będę mówić i trzeba dać jakiś wykład i się tym, wiecie, na, czy ja na pewno wszystko powiem, co bym chciała powiedzieć. Um, powiem tyle, ile naturalnie przyszło. Powiem tyle, o ile zapytacie też, więc zostawiam tutaj przestrzeń na, na pytania, jeśli coś się pojawiło, może też ktoś chce się podzielić, że też zna ten głos wymiataczki, a może jest ktoś, kto chce się podzielić, że zna, ale no właśnie, umie go, nie lubię słowa ujarzmić, ale bo z tym głosem warto się zaprzyjaźnić, bo on nam daje takiego pozytywnego powera do działania. Więc czekam tutaj na Wasze komentarze. Widzę Małgosię też, której nie widziałam lata temu. Patrzę sobie, kto tutaj jeszcze jest ze znanych mi osób. Widzę też dużo nieznanych, bardzo się cieszę.
No dobrze, słuchajcie, patrzę też na zegarek, wiem, że te nasze... Co zadziałało, że pozbyłaś się jeszcze? No, to jest o tym, jest cały moduł, moduł w BECOMING o tym, ale to jest też, myślę, że no właśnie, ten to pierwsze to było połączenie się z moim ciałem, bo czasem powiedzenie sobie jeszcze nie oznacza, że przekraczam swoje granice, ale jeśli sprawdzam ze swoim ciałem, czy ja mam jeszcze przestrzeń na to jeszcze. To jest ten przykład z tym siku, tak? Że no, jeżeli notorycznie przez kilka godzin mówię sobie zaraz, bo jeszcze tylko to, no to faktycznie mój, e, moje ciało no, trochę się na mnie zezłościło. No. E, więc myślę, że ten pierwszy to jest taki check-in z ciałem, czy ja mam jeszcze fizyczną i mentalną siłę i energię, żeby naprawdę to zrobić. Innym, innym to tak a propos robienia sobie listy do rzeczy do zrobienia i eliminowanie od początku tego właśnie, żeby nie było jeszcze, to jest taka siatka, kiedy dzielimy sobie rzeczy na rzeczy ważne i pilne, rzeczy ważne i niepilne, rzeczy nieważne i pilne i rzeczy nieważne i niepilne. No i też sprawdzanie sobie, co my mamy na tej liście i takie sobie szczerze odpowiedzcie, która z tych rzeczy jest ważna i pilna. No i tym się zajmujemy. Też sprawdzamy ze swoją energetyką, jak działamy, czy kiedy mamy najwięcej energii, żeby robić te właśnie rzeczy ważne i pilne. Czy to jest na początku dnia, czy to jest koło godziny dwunastej. To taki też check-in, poznawanie też siebie. Kiedy, kiedy ja mogę, jestem tak totalnie sfokusowana i, i mogę działać efektywnie. Ale to, to sprawdzenie z ciałem, czy ja aby upewnianie się, czy ja na pewno mam jeszcze przestrzeń na jeszcze, przestrzeń, moje ciało ma jeszcze przestrzeń na to jeszcze, ale czy ja też w głowie i, i w sercu mam, mam przestrzeń na to jeszcze. I myślę, że też takie uświadomienie sobie tego, że to zaraz mówię ciągle sobie. Że ja nie mówię zaraz komuś w pracy, ja nie mówię zaraz szefowi czy szefowej, ja nie mówię zaraz klientowi, ale ja ciągle mówię sobie zaraz. I no pamiętam, jak ja sobie to uświadomiłam, ile razy w ciągu jednego dnia mówię sobie zaraz i tak się spycham jak takie nic po prostu.
No to się strasznie spłakałam. No, to, to było też moje spotkanie z małą dziewczynką, która, która okazało się, że ona to zaraz też słyszała ode mnie latami notorycznie. I, no i to był taki, wiecie, taki rozrywający serce moment, że no, dlaczego ja sama siebie tak traktuję? Dlaczego tak mało siebie widzę? To było też takie spotkanie się ze sobą, czy, czy ja mogę po prostu być, a nie działać. Czy ja to słowo ja jestem, czy to może być wystarczające? Mam nadzieję, że odpowiedziałam trochę na to, na to pytanie, Mija. Więcej no, jest już jest w kursie BECOMING. Są jeszcze miejsca, zaczynamy szesnastego lutego. Patrzę na następne pytanie. Znam ten głos i stan, kiedy człowiek nie ma czasu iść po szklankę wody czy do toalety. Zmieniłam swoje podejście i jest mi z tym znacznie lepiej, ale łatwo nie było. Wspaniale. Weekend na działce. Patrzę, co się dzieje dalej. Czy wymiataczka to, też, to także ten głosik, który się włącza jako o tak, no słuchajcie, wymiataczka to jest nasza perfekcjonistka, to jest nasz krytyk wewnętrzny, to jest ta naprawdę bardzo toksyczna mieszanka w nas i to jest nasze jeszcze, jeszcze tu poprawię. I no właśnie, czy możemy, i potem otwieramy się na taką lekcję odpuszczania. I z takich moich historii pamiętam, jak, jak zaczynałam jako E G Harmony i, i wysyłałam dziewczynom maila na, przed wyjazdem, przed slow weekendem. No z takim przypomnieniem i wysyłałam im, jaki jest plan tego wyjazdu na kilka dni przed. No i wiecie, no miałam jakby napisany ten mail i zmieniałam tylko imię dziewczyny, która jechała. No i w związku z tym, że była to opcja kopiuj wklej, no to wkleiłam w pewnym momencie do, mm, wysyłając maila do Pauliny, jeśli Paulina jest teraz, to pozdrawiam serdecznie, e, nazywając ją e, no, innym imieniem innej uczestniczki. Mm, I Paulina jest, e, ma bardzo taką detail orientation. Zresztą no, każdy jakby jak czytasz maila i pierwsze słowo masz nie swoje imię, to, to faktycznie jest to bardzo widoczne. No i Paulina odesłała mi maila z uśmieszkiem, że, że oczywiście będzie czekał i do zobaczenia, ale że na imię ma Paulina. A myśmy się już z Pauliną wtedy znały, bo Paulina powtarzała Slow Weekend. No i to był taki moment właśnie spotkania ze swoją perfekcjonistką, która nie dowiozła.
No i też Ewelina z życia jeden zero, no to w ogóle to, to była taka fala wstydu. I no w ogóle autobiczowanko by wjechało, że jaka ja jestem nieprofesjonalna, że ja nawet nie umiem zrobić kopii wklej, że przecież nie wysyłam tych maili sto, ale wysyłam dziesięć i gdzie jest moja uważność, jaka ja jestem beznadziejna i by, wiecie, ta lawina by po prostu poszła. No ja jakby miałam, zrobiłam kilka oddechów też, gdzieś tam moment mini wstydu się pojawił, że no faktycznie to jest faux pas, wolałabym, żeby się nie wydarzyło. Ale z uśmiechem odpisałam Paulinie, że oczywiście pamiętam jej imię, kopiuj wklej i lekcja uważności. Więc, więc tak, perfekcjonistka, perfekcjonistki i, i krytyk wewnętrzny to wszystko są głosy wymiataczki. Patrzę, że nie ma, nie ma więcej pytań. To co? Zaczynamy weekend. Słuchajcie, jutro y, dla osób, które są z Warszawy, to jutro o godzinie siedemnastej prowadzę warsztat, o, w którym będziemy wylepiać swoje mapy marzeń, ale ja jestem zwolenniczką, że zanim zacznę tworzyć to moje życie marzeń w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to, to warto jest się też zastanowić, co mnie blokowało w zeszłym roku i jak te blokady obejść, więc przede wszystkim o tym będzie ten warsztat i jest jeszcze jedno miejsce, więc jeśli kogoś woła, to to spotkanie zaczyna się o godzinie siedemnastej na Mokotowie. Będzie oczywiście też medytacja, będzie journaling. No i co? I mam masę magazynów, będziemy wylepiać swoje, swoje życie marzeń i manifestować. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Widzę, że więcej pytań nie ma. Dziękuję, że jesteście. Życzę Wam wspaniałego weekendu i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!